No i co, co ja mam teraz zrobić? Ja mam zielone światło. No cofaj się do tyłu tam. Ja się nie cofnę. Ja wjechał na zielonym świetle. Cofaj się pan, ja wjechał na zielonym świetle. Ja, ja, ja jechał na zielonym świetle.
Ciężarówka jedzie, kurwa, to zatrzymacie, to...
Ja jechał na zielonym świetle, mam to nagrane na kamerze.
Rozumiesz to, kolego?
No to się trzeba nauczyć.
Na miejsce czwarte w ostatnim notowaniu to bardzo
Się kurwa naucz się jeździć. Się kurwa naucz jeździć.
zbliża się wielkimi krokami.
Się po jest wszystko nagrane.
Póki co no to jeszcze wtorek, jedenaście minut do dziesiątej, Cher za chwileczkę, teraz Offenbach.
Tam se jedź. A to co mnie to interesuje, że on sygnalizatora nie ma? Ja jadę w tamta stronę, jechałem na zielonej strzałce. Ja jechał na zielonej strzałce. Mnie to interesuje, panie. Że pan, że pan se jeździ, nie ma pan sygnalizatora. Ja jechał na zielonej strzałce, a interesuje, że pan strzałki nie ma. A to już mnie nie